Kostka MoYu LingPo przychodzi do nas w charakterystycznym dla firmy opakowaniu. Razem z nią znajdziemy tam reklamówkę, z tyłu której nadrukowana jest instrukcja, jak kostkę ułożyć. Wymiary tej kostki to około pięćdziesiąt milimetrów. No i jest to wersja kolor, więc nie posiada naklejek, tylko barwiony plastik, który no, ma bardzo ładne, jasne odcienie, które będzie łatwo od siebie odróżnić. Co do samej kostki, jest to bardzo szybka kostka, no i przede wszystkim luźna już po wyjęciu z opakowania, dlatego ja tą odrobinę dokręciłem. Śruby znajdziemy oczywiście pod każdą ścianką. Kostka jest niezwykle szybka, no i ma też dość charakterystyczny feeling. Nie czuć w czasie poruszenia żadnego oporu, wszystko chodzi bardzo gładko, ale słychać i czuć delikatne haczenie czegoś, co też wpływa na to, że kostka jest no, dość głośna. Co do budowy raczej nic ciekawego tu nie znajdziemy. Raczej standardowa budowa dla kostek dwa na dwa, dość szerokie krawędzie, małe stopki narożników. Tak jak mówiłem, mocno standardowo. Co do ścinania zakrętów, no tutaj jest bardzo ładnie. W tym wypadku, gdy kostkę dokręciłem, ścina odrobinę mniej, ale prawie czterdzieści pięć stopni nie jest problemem. Jak widzicie, nie wkładam w to żadnej siły. W drugą stronę około dwóch trzecich klocka również ścina. Po poluzowaniu jest troszkę lepiej, ale wtedy mogą wystąpić jakieś popy, gdyż, no, jak mówiłem, jest to dość luźna kostka. Tak więc ani szybkości, ani płynności tej kostce nie można zarzucić. Porusza się niezwykle lekko, jest niezwykle przyjemna, ale no też jest nastawiona dla bardziej zaawansowanych speedcuberów. Podejrzewam, że osoby początkujące mogą mieć mały problem z opanowaniem tej kostki.